Cześć kochani! Witam was bardzo serdecznie na moim kanale Irańczyk w Polsce. Ja się nazywam Michał Rezozadech, jestem Irańczykiem, który odnalazł swoje miejsce na ziemi tutaj właśnie w Polsce. Przyjechałem tu 8 lat temu prawie i od tamtego czasu postanowiłem, że Polska jest miejscem, jest krajem, w którym chciałbym mieszkać i postanowiłem zainwestować tutaj swoje serce, życie i wszystko co tylko mogę. E, dzisiaj wróciłem do Was, żeby opowiedzieć o tym, co spotkało moich rodziców podczas e, ich pobytu w Polsce. E, moi rodzice w minionych wakacjach e, spędzili tutaj 2 miesiące i 5 dni. E, Jeśli się nie mylę, tak, 2 miesiące i 5 dni. 3 e, e, lipca przejechali i 5 czy 7, chyba e, września wrócili do Iranu. No i. Poprzedni odcinek, który nagrało o tym, co, co ich spotkało w na Dolnym Śląsku, było bardzo ciekawym odcinkiem dla Was i e, spotkało dużo frekwencji z Waszej strony, co bardzo mnie uszczęśliwia. To ten odcinek też będzie właśnie o tym, co ich spotkało, ale właśnie po tej podróży, potem jak wróciliśmy z Dolnego Śląsku, potem jak tam im pokazałam te szczęśliwe granice e, e, z Czechami, i wróciliśmy potem do Warszawy. No i to już było trochę po takim intensywnym czasie. Jeśli nie oglądajcie tego odcinku, bardzo serdecznie polecam. Tutaj dam Wam link, żebyście oglądali ten odcinek z Wrocławia, bo we Wrocławiu bardzo, e, no było wiecznie. E, więc jak wróciliśmy z tego Wrocławia, po to oni już byli bardzo wymęczeni, e, więc trochę odpoczęliśmy, e, trochę na kilka dni. E, no i potem postanowiliśmy, że to już trzeba też coś, coś robić, więc e, oczywiście weszliśmy znowu do ludzi. Ja oczywiście pracowałam podczas wakacji, więc e, tylko weekendy albo ewentualnie jakieś tam inne dni, kiedy e, mogłem zdalnie pracować, tylko spędziłem z rodzicami. No ale i wieczorami też także, więc e, rodzice byli w domu głównie, przebywali sobie, chodzili po Warszawie, co tutaj coś tam robili, ale ja też robiłem wszystko, żeby urozmaicić właśnie ich pobyt tutaj. E, dobra, zacznę od tego, że wróciliśmy i potem e, z rodzicami poszliśmy kiedyś któregoś wieczoru na spacer. E, wychodzimy na ulicę, tutaj na Saskiej Kępie e, i... E, Chcemy przechodzić na drugą stronę ulicy, to jest ciekawy temat dlatego, że kiedyś Sude też to potwierdziła i jeszcze Heidar chyba też potwierdził te, jakby tę sprawę ich oczami właściwie, ale też na moim kanale opowiedzieliśmy o tym, że chcieliśmy przejść na drugą stronę ulicy i nie było żadnych świateł, więc kierowca decydował, że ma się zatrzymać. Dla moich rodziców to było bardzo szokujące, że kierowca zatrzymuje się rzeczywiście na widok ludzi, którzy chcą przechodzić na, dru na, na drugą stronę ulicy. I mój tata zapytał: A ten Mercedes naprawdę dla nas się zatrzymał? No, rzeczywiście jakiś Mercedes tam jechał, akurat, i zatrzymał się na nasz widok no bo tak musi, tak powinien, tak? I no w Polsce teraz są bardzo duże kary, jeśli ktoś chce przechodzić przez ulicę i kierowca się nie zatrzymuje. To jest bardzo duże już przestępstwo, jeśli chodzi o prawa, prawa, o prawa, o prawa ruchu drogowego. Więc ja powiedziałem, że wyjaśniłem, że tak, to w Europie tak ludzie się zatrzymują i jakby to jest nasze prawo, jeśli chcemy przechodzić przez, nad, przez ulicę, to jest nasze prawo, żeby Właśnie móc przechodzić, i kierowca, niezależnie od tego, jaki, jaki ma samochód, to musi się zatrzymać. A w Iranie to jest tak, że jeśli ktoś ma jakiś mega drogi samochód, to e, oczywiście ma wszystkich pasaż wszystkich jakby przechodniów w dupie totalnie i przechodzi tam, gdzie chce. E, a tutaj nie, jakby. I trochę jest tak, że przechodnie. E, Przechodnie, tak dobrze mówię, Przychod, osoby przechodzące mus, muszą, e, muszą bardzo, bardzo uważać, żeby przechodzić e, przez ulicę. Jakby wręcz muszą walczyć o, o swoje życie, żeby przechodzić przez ulicę. A w Polsce jest tak, że to jest nasze prawo, i po prostu leziemy na ulicę i jakby przechodzimy przez nią, bo to jest nasze prawo, tak? Jako, jako piesi mamy prawo wszędzie. Co, e, że nie wszędzie, oczywiście nie w strefie szybkiego ruchu, ale no tam na ulicy, w mieście jak najbardziej. Więc to dla moich rodziców, dla mojego taty przeważnie, bo mój, moja mama jeszcze wiedziała, jakby w 2019 roku ona była w Polsce i ona pamiętała to, że jakby tutaj jest bardzo uporządkowane, jeśli chodzi o ruch drogowy, e, tym bardziej w mieście, to dla mojego taty to było bardzo szokujące i powiedział, że jakby tego sobie nie wyobrażał, teraz rozumiem mój strach. Gdy byłem w Iranie i jakby nie, mo nie mogłem przechodzić przez ulicę, bo się bałem i ktoś musiał mnie trzymać za rękę, żeby przeprowadzić przez ulicę. Bo jak się przyzwyczaja do tego, do tego porządku, do tego ładu, który tutaj jest na ulicach, to no, ale oczywiście teraz wiem, że niektórzy z was będą pisali w komentarzach, że tutaj w Polsce wcale nie jest taki duży porządek, jeśli chodzi o właśnie przechodzenie przez ulicę. A na przykład, nie wiem, w jakichś tam innych zachodnich krajach jest większy porządek i no, może, może tak być. Ja tego nie dostrzegłem, akurat jak byłem na zachodzie jakby w innych krajach, no może w Holandii był trochę bardziej większy, większy porządek, ale ja uważam, że jakby tutaj jakby dla, na irańskie warunki tutaj jest mega, mega, mega duży porządek, że aż mój tata był zdziwiony, że wow, wow o co chodzi, dlaczego ten człowiek, na pra, czy naprawdę jakby nasza, nasza wartość jest na tyle większa, że on chce przejść, czy on jakby chce nas przepuścić. Powiedziałam, wyjaśniłem mu, że tak. To był taki fragment jednego spaceru, który pamiętam teraz i bardzo wpadł w mi w pamięć, więc uznałam, że wam powiem. Drugie wspomnienie, które zrobiliśmy z rodzicami i to było bardzo fajne, bardzo przejmujące dla mnie, to było to, kiedy moja przyjaciółka Agata, e, z którą się poznaliśmy przez sprawie ewakuacji Afgańczyków, w bardzo, jakby na pewno na tym kanale jest, e, jest, e, ona się pojawia kiedyś w którymś z filmików, E, I e, chociaż na chwilę, e, i jakby ją, jakby się poznaliśmy w 2021 roku. No i Agatka oczywiście za, zaoferowała, żeby ona no zawsze ma wspaniałe pomysły i za, za, e, zaproponowała nam, żeby pewnego dnia nas zabrać na, nad jeziorem e, ru, ru, rukola, rukola, coś takiego. E, to jest pod Warszawie, to jest tak naprawdę Staroże... Staroży... Starożycz czy Starożycza? Nie pamiętam. Kurczę, piszcie proszę, poprawcie mi, nie, mnie w komentarzach. Staroże... Starożeć e, Wisłę to jest. Tak, takie jeżorko, które jest po stronie, e, po prawej stronie Wisły, pod Warszawą, e, koło, no, koło Karczewa. E, I e, tak, pojechaliśmy właśnie nad tą jeziorem, bo było... Był lipiec, więc było ciepło, ciepła niedziela taka, e, więc pojechaliśmy zagadką i z rodzicami nad Wisłą. zrobiliśmy tam piknik, nad, nad Wisło, nad Rukolą e, i zrobiliśmy tam piknik bardzo miły. I jeszcze e, postanowiliśmy, że popłyniemy trochę w tym pięknym jeżorze, bo ciepła woda, ciepłe powietrze, więc w ogóle e, trzeba, trzeba korzystać. Więc moi rodzice pierwszy raz mieli okazję wtedy, żeby Razem popływać. Oni byli wcześniej też. E, o, przepraszam, to nie był pierwszy raz. No dobra, to poprawię, poprawię siebie i to nie był ich pierwszy raz, jak pływali ze sobą razem w jednym, e, jeżo, e, w jednym morzu, w jednym jeżorze. No może w jeżorze tak, ale wcześniej pływaliśmy razem w maju 2023 roku. E, pływaliśmy razem w Antalii, e, bo wtedy ja pojechałem tam też. Mamy jakieś tam odcinki od tamtego czasu, kiedy w Antalii właśnie z nimi pływałem. Eee, to, że spotkałem się z nimi w Antalii, z moimi przyjaciółmi tam pojechaliśmy. No dobra, to nie był ich pierwszy raz, przepraszam, przepraszam, przepraszam. Pomyliłem się, ale no, pierwszy raz w Polsce. O, pierwszy raz w Polsce mogli pływać razem i dla nich to było też wciąż e, duży szok. Bo no, to w Antalii też dwa, raz czy dwa się razy się e, wydarzyło. E, ale no w Polsce to, że mężczyźni kobiety wszyscy w jednym miejscu mogą pływać i bardzo liberalny, wezwolony sposób mogą. E, no, przybywać w strojach kąpielowych to dla moich rodziców było bardzo szokujące. No i jakby dopiero opowiem jeszcze, jak, ich, jak spotkali jakby osoby topless w Hiszpanii, to, to też dla nich było bardzo szokujące. No ale jakby na razie jesteśmy w tym etapie, że opowiem co, co spotkało ich w Polsce. No, i no, dla nich to był bardzo intrygujący widok, że nikt na siebie nie patrzy, wszyscy są zajęci sobą, i to było piękne właściwie, żeby to, co no, spowodowało, że oni uznali, że tak naprawdę w Iranie to wszystko, co Islamska Republika robi, tylko żeby trzymać ludzi zajętych temi głupimi pomysłami, że o, nie wolno patrzeć na drugą płeć, która nie ma ubrania i tak dalej, no to tak naprawdę wszystko to były wzdure i jeszcze raz udowodniono im tym, że mogą spokojnie sobie pływać i tylko zajmować się swoją duszą w, tym, w tej chwili, kiedy wchodzą do jeżora i pływają i czyszą się tą wodą w tym powietrzu pięknem e, i potem przechodzą na e, bo tak tak było właściwie tak przepłynęli znowu na brzeg i przeszli na ten piknik, który mieliśmy, napili się wina, e, zjedliśmy arbuzy e, i no to było po prostu cudowne, cudowne chwile, które tam spędziliśmy nad, nad tym jeziorem, e, rukola, e, zagadka z rodzicami, e, więc bardzo i nawet to, to też jest ciekawe, że na, nad tym jeziorem, jak siedzieliśmy przy tym pikniku, e, taki miły pan podszedł i zagadał do mnie, że mnie zna z mojego kanału. I to, to jeszcze było im bardziej miło, że w ogóle jakby ich syn z Iranu jest znany nad jakimś randomowym jeziorem w Polsce, e, że ktoś podchodzi i rozpoznaje go. I to było dla nich bardzo, bardzo i szokujące, i miłe. Że no, tak naprawdę tak bardzo rozbudowałem to życie moje tutaj w Polsce. No, byli bardzo zdumieni z tego. To akurat jeszcze kilka razy nas spotkało w Warszawie, że ktoś podchodzi i zagaduje, i też jakby oni za każdym razem byli bardzo, bardzo zadumieni. E Potem, to następna rzecz, co chcę zakończyć już ten odcinek e, tym wątkiem, jest to, że... A, nie, przepraszam, jeszcze chcę powiedzieć coś do tego poprzedniego wątku, bo potem my pojechaliśmy do moich polskich rodziców, którzy mieszkają pod Konstancinem Jeżorną. E... Właśnie promem, co oni pływali też promem po wiśle, więc to było dla nich w ogóle bardzo duże, e, duże zajęcie, duże, za, duże, duża zabawa i w ogóle oni mieli bardzo dużo frejde z tego, że e, na, tam nie wiem ile 10-15 zł to, to kosztowało, żeby autem wjechać w prom e, i promem popłynąć z Karczewa do, e, do Konstancina, do, na drugą stronę, nie pamiętam dokładnie, koło, koło słomczyna chyba. No Tam płynęliśmy i to było w ogóle bardzo, bardzo duża radość dla nich, że mogą pływać promem na Wiśle i no, wszyscy inni tak naprawdę to była dla nich codzienność, a dla moich rodziców to była bardzo duża frajda i robili zdjęcia. To my, my byliśmy właściwie jedyni, którzy robiliśmy zdjęcia na tym promie. To też było bardzo fajne. No i następny wątek, który też e, przeszło mi, do, przechodzi mi do głowy, bo jakby podczas tego pobytu jakby do teraz, teraz mówię wam odkąd wróciliśmy z Dolnego Śląsku, do, m, chcę powiedzieć do, opowiedzieć wam co, co jakby, jakie jak minęło do tego, przed tym festiwalem w Czeremsze, bo jakby do, o festiwalu w Czeremsze chcę powiedzieć później. E, więc przed tym festiwalem, czyli przed trzecim weekendem e, lipca, e, my spotykaliśmy się z znajomymi, zaprosiliśmy też rodziców i tą rodzinę mojej drugiej połówki e, i spędziliśmy tutaj w moim mieszkaniu i jakby na kolację irańską. Moi rodzice ugotowali coś i no i oczywiście, tak po irańsku, postanowiliśmy e, jakby gościć ich e, i no. Polacy mają problem ze siedzeniem na, na ziemi, na ziemię. Więc nie było to wygodne, więc niektórzy tak trochę tak uchylili się na ziemi, niektórzy tak siedzieli tak po turecku, wygodnie tak jak Irańczycy siedzą. No ale to było bardzo, to było taki, e, takie też, no, nietypowy wieczór, który bardzo, bardzo miło minęło, bardzo w ogóle, no wszyscy byliśmy zachwyceni, też mamy piękne zdjęcia z tego wieczoru, ale to zostawiam jako jakby moja prywatność, więc e, będę, będę szczęśliwy, jeśli wy też będziecie to szanować, e, że nie chcę po prostu udostępnić wszystkiego z mojego życia. No i bardziej to, że dla Polaków to jest tak trudne siedzenie po turecku, jest tak bardzo trudne, że tak wszyscy mają tutaj w Polsce problemy z kolanem i nie mogą siedzieć po turecku i że tak bardzo często to, oczywiście dużo ludzi też może i robi to, na przykład na pikniku nie jak można siedzieć przecież inaczej, jak na jakimś szkocyku siedzimy. No ale, jakby to, że w domu e, tak siedzieliśmy przez sofry. Sofry to jest takie irańskie zjawisko, które obszernie wyjaśniam, co to jest w książce, którą piszę, którą obecnie edytuję, i mam nadzieję, że w przyszłym roku jakoś. No, Mam nadzieję, że już w przyszłym roku, bo to było takie moje marzenie: żeby przed Trzydziestką wydać książkę, i to będzie właśnie moje pierwsze marzenie do zrealizowania. Już książka jest napisana. Tę obecnie edytuję, redaguję ją jeszcze raz i dopisuję tam, gdzie trzeba coś. Ale to, to, to jest zjawisko Sofre, które tak naprawdę no, w oczach Polaków jest no, tylko materiałem, który kładzie się no, takim obrusem, można powiedzieć. No, ale to jest znacznie więcej niż obrus Sofre ma bardzo duży szacunek dla Irańczyków. No i Sofre kładzie się, i to jest czyste, jakby nawet mimo tego, że je się na podłodze, ale je się przez Sofre. Eee, I no Irańczycy mają duży, duży szacunek do tego, do tego obrusu, powiedzmy, <laughs> powiedzmy. Chociaż tak nie wychodzi mi z ust nawet to słowo, że u obrus tylko tak mega sproszczony. Eee, to, to właśnie Sofry. No ale tak siedzieliśmy przed tym i jedliśmy przez irańskie Sofry. Po, Irańsko-polskie towarzystwo było piękne po prostu, to dla mnie było bardzo, bardzo piękne. E... Jeszcze jedną rzecz zapomniałem. Nie wiem dlaczego teraz znowu mi się przypomniało. My, jak wtedy pływaliśmy przez e... Wisłę, płynęliśmy przez Wisłę, pojechaliśmy jeszcze do moich polskich rodziców. I spędziliśmy z nimi wieczór, i to też było bardzo piękne, żeby widzieć moich polskich rodziców z moimi irańskimi rodzicami razem w jednym kadrze. I e, no ta interakcja, oczywiście, bariera językowa na maksa. Moja mama teraz uczy się polskiego, ale no wtedy nie, no, może coś tam znała, ale no była wciąż duża bariera językowa, więc e, i po angielsku też nie dogadywali się za bardzo, więc. No, i to że, to, że widziałem ich wszystkich razem w jednym kadrze, ludzie, z którymi wychowałem się i ludzie, z którymi teraz spędzam wszystkie moje święta, wszystkie moje no, ważne dni, ważne dylematy, ważne, ważne tematy, które mam po prostu w głowie, to dzielę teraz jakby obecnie z moimi polskimi rodzicami, bo moi irańscy rodzice o wielu takich tematach, po prostu dylematach którzy dzieją się w polskiej rzeczywistości nie mają pojęcia o bardzo, więc nie mogą mi doradzić. A moi polscy rodzice właśnie są od tego, więc to, to było piękne doświadczenie, żeby ich mieć wszyscy, wszystkich w jednym kadrze, w jednym wieczorze e, no i spędzać z nimi takie piękne chwile. Dziękuję Wam bardzo za to, że wysłuchaliście mnie e, i życzę Wam cudownego, wspaniałego i bardzo bogatego roku tak samo bogaty jak był ten rok, i tak samo, żeby było następny rok, żeby był mniej, e, mniej, mniej zwariowan e, na świecie, mniej, e, mniej zamordowań na świecie, a żeby było więcej miłości, więcej szacunku, więcej otwartości na tym świecie i w naszych sercach, w naszych głowach przede wszystkim. To jest bardzo ważne. Kochani, dziękuję Wam jeszcze raz e, za oglądanie i. Wesołych, nie wesołych świąt, wesołych świąt było już, a cudownego nowego roku, do dosiego roku i do zobaczenia w następnych odcinkach. pa papa.